Ło, klasa D. Hejka, hejka.
Hejka, co tam?
A w porządku.
To był zwykły dzień.
No nie.
Nikt nie spodziewał się, że zaatakują nas groźne podmioty S C P.
Jej.
Szybko, do kibli. O nie, już ktoś tu jest.
Tak, tak, kibelki. Je, masz co? Nie, ktoś był, no to nie. No.
Panie doktorze, bo to moja karta była.
Zabrali wszystko. Bij, bijcie się.
Ja ją specjalnie ukradłem od innego naukowca, a nie od pana.
Wyrwij mu z rąk, wyrwij mu z rąk tą kartę. Mówię, wyrywaj z rąk kartę. Kurde, chciałem gdzieś wcześniej iść, ale zapomniałem już gdzie. A, to poszukam innych ludzi. Hejka, co robisz? Czemu patrzysz się w ścianę?
Yy, tak.
Taka ciekawa ściana? Pa, ho, może jakieś coś w gry będzie.
No.
Ło, karta sprzątacza.
Co tu się robi?
A co? No, tu czasami jest broń, ale niestety tym razem nie ma.
Okej.
Halo? Ktoś tu jest? Słuchać było bramę. O!
Coś biegnie za nami.
Nie, nie, to ja, to ja, to ja.
O. A, a, dobra.
Zamykaj to.
Piankowy marynarzyk jest git. <laughs> Co tam? No czemu go <laughs> pobiłeś?
Aha.
O, biedna Red Witch.
Swędziały pięści, swędziało, swędziało.
No dobrze, no.
Ale przynajmniej mamy kartę.
A swędziała ci jej twarz? Dobra, ja klikam. Nie, nie kliknąłem. Nie, ej, poddaję się, poddaję się!
Oni mają broń, oni mają broń, oni mają broń, ktoś ma broń, ktoś ma broń.
Poddaję się, poddaję się!
Zabili naukowca.
Nie mam nic przy sobie.
Poddaję się, pod... ja mam tylko cukierki. O, do, oddaj cukierka. No daj cukierka.
Czemu ja tak dziwnie, co jest? Czemu on jest ku... Czemu on jest... E, cukierki.
Weź, weź tego czarnego zjedz. A nie, to był szary. Ten, wejdziesz gdzieś wysoko, to możesz zmiażdżyć komuś, kogoś, jak kowadło.
Słyszę głosy w głowie. No. Nie wiem, co mówi, ale coś słyszę.
Czemu ten naukowiec jest z platyny?
No, muzyczka jest taka. Ale mordo, jak wejdziesz na coś wysokiego i spadniesz na kogoś, to jak kowadło działasz.
O, to już lepiej.
<laughs> No weź, no.
Czekaj, no. <laughs> Nie działa.
Stary, rozkuj mnie.
Już lepiej. To chyba cię pojebało.
No oddaj.
Chłopaki, potrzebuję pomocy.
O!
Co tam?
Witaj!
Widziałem, jak klasa D uciekała przed drugim tym. Mam dla was prezenty. Dla ochroniarzy i dla naukowców.
Ej, no a dla nas?
Proszę. Niech pan wybierze numer jeden dwa.
Dwa.
Dla pana jest żółty, a dla pana ochroniarza czerwony.
Wow.
Ty pa, jak się podlizuje.
Uuu.
O nie, ten żółty to
Oczywiście.
Uuu.
<laughs> O, ja
Ciągnąć wajchę?
This is A-Train!
Co to było?
Aha. Powalony.
Ale jak byłem szybki.
Co tam?
Co to za dropsy?
Co nie?
Skąd ty je
Oddaj karty,
Ale takie dobre.
miałeś?
no.
Mogę ci wypływać?
Patrz, jakie fajne rzeczy.
Ty, ja go biorę, on jest pod moją ochroną, jak on takie dropsy umie wytworzyć, nie?
No oddaj, no.
Mogę jeszcze ci leki przeciwbólowe dać.
No
Też mam kilka.
Słysz, słyszy ochroniarz?
oddaj, no. Oddaj.
On jest pod moją ochroną.
Oddaj, no. Że ochroniarz?
Elegancko.
No ochroniarz mi zabrał rzecz, no oddaj, no.
Dobra. Pójdziesz ze mną.
Ja?
Dobra, dobra.
Nie, tylko on.
No dobra. No panie ochroniarzu, oddaj.
Przypilnuj ich, ja go wezmę ze sobą.
O, no <laughs> nie, czemu mnie znowu...
Jak ktoś wyjdzie, strzelaj.
Wyjdź.
Jeju.
Wyszedł.
Ej, otwórz mnie, otwórz mnie, otwórz mnie, Frosty.
Panie ochroniarzu, on wyszedł, on wyszedł,
Frosty, otwórz mnie.
Otwórz drzwi i wracamy.
on wyszedł.
Wracamy.
Wracamy?
Wracamy.
O kurde, no nie, czemu?
<laughs>
Jesteś zamknięty.
Otwórzcie.
Czemu to zrobiliście, no?
Otwórzcie.
O, ej.
Nie, Frostiego zostaw.
Odwiązało nas.
Tak.
Sorry, zabrałem ci. Niechcący, ale... To przez stres. Tu nie... Dobra, nikogo nie ma.
Jest zamknięty z nami.
A, dobra.
A.
Zostawcie ich, to nasi.
O kurde.
Ale jest ładny, czekaj. Jacob, muszę ci się przyjrzeć.
Mamy...
Nie, proszę, nie, nie, przestań!
Ale buciki masz.
Bardzo ładne. <laughs> No.
Dobra, mamy pisy, mamy kartę.
I uśmiech.
Ja mam y, kamizelkę. Y, można uciekać.
Halo, halo, czy ktoś mnie słyszy?
Dobra. Y, można zrobić tak.
Słyszą, słyszą.
Co tam?
Może, możecie udupić wszystkich poza mną i Dziękwitem. Co wy na to?
Ja mogę wam flesza rzucić, żeby was nie widzieli, co wy na to?
No, szepczemy jak coś.
Ej, no nie, bo wtedy ja ginę, nie bądź taki, no.
No nie, tylko nie.
A, dobra, i poza sandwichem, bo on robi content.
Dziękuję. <laughs> Dzięki, dzięki.
<laughs> To zostaje.
Ej, ej, jeszcze ja tu jestem.
<laughs> Się śmieje ten mrugacz.
Bez nas nie wyjdziecie.
No wyjdą, mają komputer, <laughs> mogą wyjść bez nas.
O kurczę. No to, to może my wyjdziemy sami powoli, bez, bez konfliktów.
W tym jest problem. <laughs>
Prawda? <laughs> Błagam. Błagam.
Czy gonić, czy pomóc wam czymś, czy...
Ło, ej, nie, ch- nie chciałem, nie, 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 ja nie chcę cię bić, nie chcę cię bić, błagam, no. Ziomo. No ja nie chcę cię lać, no błagam, <laughs> zostaw, no. No błagam, no zostaw. Jeju, no, no dobrze.
Dlatego teraz będę starać się kupować nowego e, mikrotika jakby...
Kto tam jeszcze został? Chyba Dek uciekł, co nie? To tutaj przyjdzie.
Pamiętajcie.
My na przykład będziemy, jeżeli się wszystko uda, będziemy zmieniać tak, że będziemy mieli Jeepona bezpośrednio do domu, czyli na
<laughs> Szczupaku, fajna nazwa. Oj, sorry.
Dziękuję, dziękuję.
światełko do drzwi i potem masz Jeeponka, nie?
No ale on ma teraz światełko do domu.
I masz-
Pamiętajcie, nie się cela, jeśli się
Czekajmy na innych, no nie.
Kto ma minigana naprzód.
Sandwich, jak się bawisz?
No w porządku, no. Super jest.
Czas ukończyć twoje cierpienia.
No czemu, co, zabijesz mnie?
Cierpienia młodego Wertera.
Ja mogę to zrobić.
Najgorsza książka świata.
Rewolwer to jest fajna broń.
Ba!
Ja mam
Jakie, jakie R P z nią można robić?
O. Zależy jakie R P.
Zabija, zabijackie.
A, to przy okazji. Nikt nie chce do interkomu? Interkom fajne miejsce. O. Ja, to, ja idę dopilnować, czy na pewno wybuchnie. <laughs> Ktoś musi to robić, co nie?
Przez błąd systemu dodamy kolejny dźwięk alarmowy. O!
Patrz. Człowiek alarm. Nie. Gnoje. Wracać tutaj. No i gdzie? Nikt nie ma granata. Szczytuję. Pa. Zesrają się. Bijam. <laughs> Posmakuj tęczy! Ło! O.
Nie mam granatu, jestem szeregowym.
Ojej.
Nie mam granatów.
Idę się rzucić na pożarcie.
Nie mam granatów.
Co, bo mrugacz jest tam na górze, co nie?
Rzućcie ktoś granaty.
Ja mam granat.
Ale ciemno.
Czemu ciemność jest?
Ciemno.
Nie wiem, ale rzucę granat.
Komputerek nas troluje.
Chłopaki, nic nie widzę.
Ej, no czemu sam wszedłeś? O ty.
Nie!
Dobra, to ja idę na dół.
Chłopaki, nie mam latarki.
Idziemy tędy, chodźcie.
Chodźmy, tam jest!
I teraz!
<laughs> Umarł.
Granat! Kto rzucił granat?
Ja.
W czym problem?
Nie udało się.
Hej, to, co to jest?
O, ready, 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 ready. Wysadzamy?
Oczywiście, że tak.
Dawaj.
To poszukajmy chaos na powierzchni.
Da, da, da.
Nie no, moim zdaniem
Dobry pomysł.
Zabiliście ziemniaka?
sukces.
No.
Nie, ja go chciałem.
Kurde, no, obsrane C I A.
Jest nigdy kartofla?
Chodźmy, chodźmy do środka.
No.
No, ja idę do środka od razu.
Chodź, chodźcie grupą, chodźcie grupą, a nie.
Idź. I włącz to.
Co tam?
Lutowałem nieumarłego.
Idę z wami.
Kozak, chodź, chodź.
Chodźmy na tego, na dwie windy.
To ty odpaliłeś?
Dupie siła.
Ktoś... Czy ktoś z nas?
Nie, ktoś zjechał z naszych. Ktoś z naszych.
Dobra.
Czekaj sandwich, czekaj na
Chodźcie do A. Co tam, co tam, co tam?
Czekaj, czekaj z windą.
No, czekam, czekam.
Właśnie wezwaliśmy, bo ktoś wcześniej zjechał.
Chodź do A.
W dupie siła, panowie.
Idziesz Szakir tutaj też?
Dokładnie.
No siadaj tym sandwichem.
Chodź, szybko, szybko.
Jeszcze idzie.
Szybko. No nie!
To nie ja.
Nie, ja kliknąłem.
O, wy trolarze.
Samo się klikło.
Nie, no ja rozumiem.
Idę udusić tą mędę.
Teraz proszę go nie wyciągać. Jedziemy windą, proszę nie wyciągać granata. Apteczka może być.
Dajcie mi granata.
Patrz, poczekałem na ciebie.
Żyją.
Chcecie mi dać granata?
Kto ma granata?
Nie mam granaty z szeregowym.
Ziu.
O, mamy szeregowego.
O.
Dzień dobry.
Dobra, werbujemy cię do naszego składu.
Kogo?
Dobrze.
O, dobra, z racji, że jesteś najwyższym stopniem, idziemy tędy.
Nie, nie oddam ci mojego karabinu, że, dlatego że masz wyższy stopień.
Zostawiłeś Magnuma.
Musisz. Nie no, jakby poprosił, to musisz.
No bo nie mam amunicji do niego. Dwie, dwie kule tam były, a ja dwoma nie trafię.
Ja trafię.
Ja bym dopilnował wybuchnięcie w sumie Warheada.
Już miałem full auto w to walić, a to zwłoki.
Możemy iść po prostu tam. Widzę, że tu chaosu dużo było. Zobaczyłbym tutaj.
<laughs> No.
Hello, hello. Hello.
Ktoś jest w heavy? A, radio wyrzuciłem. Było za głośno. Siup. Siup. Eee, no, nie, muszę dopilnować Warheada tego. Kurde, ja się boję, że jak to będą C I, to nie wygram z nimi. O.
Instrukcje niejasne, dostałem dwa komunikaty, więc tak.
Jak miło.
E, chaos podobno ma przewalone, nie wiem na ile to procent prawda, ale ja mam fajny karabinek, więc pewnie bardzo prawda. I miałem coś pośpiewać, ale nie umiem śpiewać nic poza szantami, więc nie będę śpiewał. Do widzenia.
Oj, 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 oj. Myślałem, że <laughs> jesteśmy razem. Boże święty, jak mnie straszycie.
Już bym rzucił granat.
Jest, jest.
C I tutaj był, tu był C I.
To ja rzuciłem tego granatu, co wcześniej wybuchł.
Nie wiem, gdzie jest Aki, ale mamy, mamy kanapkę.
No, siema.
To potrzebuję jakiego, gdzie jest?
Był tu C I, jak nie zabiliście go, to gdzieś uciekł.
Gdzie jest? Gdzie? Tu jest Itami.
Proszę.
Tu jest
Eee, ja szukam Warheada.
Nie ma jakiego.
Ja, ch- ja chcę Akacza.
A to tylko, to tylko reszta działu.
Hejka. On tu był! Ej, jesteś, jesteś M T F-em? Dobra.
Dobra.
Znalazłem szeregowego.
I gdzie jest Warhead? Ja zaraz wezmę to radio do ręki. I się popłaczę, że nie, Warheadu nie ma. Kurde, nie. Nie mam nic do tego akacza. Dawaj tego, boba. Wow, i to jest ta lepsza broń. Ta w śmiesznym kształcie. Tu się ukrył. Siup. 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 Czemu to długo podnosiłem to? Albo w zimnie pewnie. Jest gotowe przecież, no to niech wybuchają. Dawaj. Dawaj radio. Serio? Jak na złość nie ma radia? Eee. Eee. Dawaj. Teraz dawajcie radio. Już się skontaktować z resztą drużyny. Kurde, zaraz zdechnę. Ej, ja tu byłem. Where radio, where radio?
Gramy, gramy w strzelanie w kaczki.
Eee, siema. Ej, nie, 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 to ja... No nie, nie. Czemu to robicie?
Zdrajcę trzeba zabić.
Cela macie, panowie.
A chcecie, chcecie, patrzcie, ja wam dam
Zdrajcę trzeba zabić.
Trzymaj.
fajną rzecz. Ale zadymione.
Kto on to rzucił?
Musiałem zabić zdrajcę.
Ostrożnie.
Zdrajcę.
Dymy.
Siema.
Dawaj stopy! Dawaj stopy!
M T F A.
Ja?
Co?
No armia, M T F A.
Nie no, weźmy wysadźmy placówkę, ona jest gotowa.
Jak się ma to zrobić, to to się musi pójść do głowicy i pilnować.
No, ja mogę iść, na luzie.
Nieważne.
Ja idę do głowicy.
Jak ten gnój mi to wyłączy, albo ktokolwiek.
Dostałem rozkazu, żeby iść na górę. Do widzenia.
Siema.
A
Co tam? Zginiemy razem.
O, jest szukam windy. No, odejdziemy za to z hukiem.
Windę na dół blisko.
O,
Nieważne.
Dajcie mi windę na dół blisko.
no i dupa.
Ej, wyteleportowało mnie z
<laughs>
Patrzcie na screeny!
windy.
Patrzcie na screeny!
Dobra, dzięki za oglądanie, hejeczka.